Opłata za opiekę nad dzieckiem w prywatnych żłobkach to średnio około 800 zł za miesiąc. Dla wielu rodzin to duży wydatek.
Zdecydowaliśmy się na dziennego opiekuna, dlatego że jest przede wszystkim dopłata z miasta do tej opieki. No i opinia o tym dziennym opiekunie krążyła bardzo, bardzo dobra.
W Złotowie funkcjonują trzy mini żłobki na ulicy Szpitalnej, Kolejowej i Studziennej. Każdy z nich ma dwie sale na zajęcia, zaplecze kuchenne i łazienkę. Opiekunki zajmują się dziećmi w godzinach od 6:30 do 16:00. Opłata dla rodziców w tzw. dziennym opiekunie to 4 zł za godzinę, za resztę płaci miasto. Dodatkowo rodzice mogą starać się o dofinansowanie z programu 400+. Program zajęć dla dzieci nie różni się niczym od zajęć prowadzonych w tradycyjnym żłobku.
Też prowadzimy zajęcia edukacyjne, takie zajęcia pielęgnacyjne, wychodzimy na spacery, mamy posiłki, dziecko tutaj odpoczywa, bawi się, no i staramy się, żeby atmosfera była domowa, jak u mamy.
W każdym mini żłobku są dwie opiekunki, które zajmują się ośmioosobową grupą dzieci.
Generalnie rodzice wolą, żeby dzieci były w mniejszych grupach, wtedy zachorowalność jest mniejsza i każdemu dziecku możemy poświęcić więcej czasu.
Wszystkie filie mają już komplet dzieci na przyszły rok, dlatego najlepiej zapisać dziecko do tej placówki rok wcześniej.